Cześć wszystkim! Z tej strony Movies in Minutes. Dzisiaj w naszym przeglądzie czarujący, ekstrawagancki złoczyńca, który nie odpuszcza Dalmatyńczykom. Cruella, a raczej film o tej samej nazwie z 2021 roku. Historia, tak jak powinna, zaczyna się w chwili narodzin. W 1964 roku rodzi się dziecko z niezwykłą czarno-białą czupryną. Estella dorasta jako kreatywna, ale surowa i uparta dziewczyna. Dlatego matka Catherine czasami nazywa ją Cruella, od angielskiego cruel, czyli zła lub bezwzględna. W podstawówce dziewczyna, która umie się postawić, spędza w gabinecie dyrektora więcej czasu niż na lekcjach. Chociaż oprócz dręczycieli ma też przyjaciół, słodką dziewczynkę Anitę i wesołego szczeniaka przybłędę Buddy'ego. Jednak zwykłemu życiu przychodzi kres, gdy cierpliwość dyrektora kończy się i Catherine musi zabrać swoją kłopotliwą córkę ze szkoły. Po spakowaniu swojego skromnego dobytku, matka i dziewczynka jadą do Londynu, bo gdzie indziej może studiować dziecko, które ma zadatki na pierwszorzędnego projektanta. Na początku jednak Catherine musi spotkać się ze swoim przyjacielem w eleganckiej posiadłości Hellman Hall. Mama zdejmuje medalion z szyi i daje go ponosić córce. Jedyne, co musi zrobić dziewczyna, to poczekać kilka minut w samochodzie. Jednak ona robi po swojemu i wraz z Buddym zakrada się do sali. Tam widzi piękny salon, wybieg i mnóstwo świetnie ubranych dam. Estella nie wie jeszcze, dokąd dotarła, ale jest pewna, że znalazła swoje miejsce w życiu. Niestety ona i szczeniak zwracają na siebie uwagę, a lokaj Johnny Dalmatyńczyki gospodarza pędzą za intruzami. Estella uciekając wybiega na ulicę i woła matkę, która w oddali rozmawia z jakąś kobietą. Dziewczyna potyka się, a psy z jakiegoś powodu zmieniają cel i atakują Catherine. Od uderzenia kobieta spada z klifu. W taki sposób Estella w jednej chwili zostaje sierotą. Okazją przyjeżdża do Londynu i znajduje fontannę w Regent's Park, gdzie razem z matką miały napić się herbaty. Biedne dziecko zasypia na ulicy. Kiedy się budzi, nawiązuje przymusową znajomość z dwoma małymi złodziejami, Horacym i Jasperem oraz ich szczeniakiem Winkim. Jasperowi udało się już ukraść portfel przechodniowi, więc kiedy policja biegnie za chłopcami, Estella postanawia, że lepiej uciekać z nimi. Chłopaki, ponieważ nie udało im się pozbyć dziewczyny, biorą ją do swojego gangu. Będzie odwracać uwagę. Oczywiście nie jest to dokładnie to, o czym marzyła Estella, ale nie ma wyboru. Aby nie rzucać się w oczy, dziewczyna zmienia swój rodzimy czarno-biały kolor włosów. 10 lat później rudowłosa Estella nadal mieszka w tym samym starym domu razem ze swoimi przyjaciółmi Horacem i Jasperem oraz psami Buddym i Winkiem. Dziewczyna przyznaje, że stali się prawie rodziną. Rodziną dobrych, zręcznych złodziei. Jeśli chodzi o talent do projektowania Estelli, to nie zniknął. Dziewczyna chętnie szyje dla siebie. Pewnego dnia w swojej urodziny Estella otrzymuje nieoczekiwany, piękny prezent od Jaspera. Zaproszenie do pracy w najmodniejszym sklepie w Londynie, Liberty. Podekscytowana dziewczyna przychodzi do pamiętnej fontanny i w myślach obiecuje matce, że nie będzie się już więcej wdawać w kłopoty.
W końcu miała szansę na swoje życie. W rzeczywistości okazuje się, że Estella została przyjęta do sklepu jako zwykła sprzątaczka. Od czasu do czasu próbuje wyjaśnić, że może być bardziej przydatna na maszynie do szycia, ale odpowiedź jest taka sama: gadasz, a nie zamiatasz. Pewnego wieczoru, po sprzątaniu, Estella nie odmawia sobie przyjemności wzięcia łyka wyszukanego alkoholu z gabinetu szefa, a potem postanawia poprawić sukienkę na witrynie. Dziewczyna budzi się w tej samej witrynie obok sukienki ozdobionej falbankami ze zgromadzonym tłumem gapiów i przechodniów. Menadżer gotów jest przekazać wandala policji, ale musi poradzić sobie z przyjęciem ważnego gościa, projektantki Haute Couture, baronowej von Hellman. Okazuje się, że królowa mody zwróciła już uwagę na wspaniałą wizytówkę. Podczas gdy menadżer szuka wymówek i zwalnia Estellę, baronowa wykonuje swój ruch i zatrudnia dziewczynę ze zdecydowanie dobrym gustem. Dzień pracy w domu mody nowej pani zaczyna się o 5 rano. Baronowa odbywa z personelem 5-minutowe spotkanie i odczytuje pochwały za jej ostatni triumfalny pokaz. Estella od razu uświadamia sobie, że poprzeczka jest tutaj bardzo wysoko postawiona, a gospodyni nie stawia ceregieli. Podczas przeglądu nowych modeli szefowa nie żałuje komentarzy typu śmieszne, mdłe, absurdalne. A od sukienki Estelli ostrym ruchem odcina rękaw, wcale nie martwiąc się, że zraniła rękę dziewczyny. Idąc ulicą, Estella zauważa butik z modą vintage Second Time Around i spotyka jego właściciela, wyrafinowanego i artystycznego młodego mężczyznę Artiego. Bratnie dusze natychmiast stają się dobrymi przyjaciółmi. W pracy dziewczyna stara się być bardzo pracowitą. Dla baronowej, która żąda 7, a nie 6 czy 8 łodyg pietruszki na obiad, ma to znaczenie. Utalentowana asystentka towarzyszy pani w ważnych spotkaniach, poznaje jej prawnika Rogera, notabene fana muzyki, i rysuje szkice. Następnym razem, gdy Estella przychodzi do fontanny, mówi matce, że baronowa zauważyła, że coś w niej jest. Pewnego razu dziewczyna widzi na szyi szefa medalion. Ten sam, który dostała od matki na krótko przed śmiercią i upuściła go gdzieś w tej okropnej posiadłości. Baronowa mówi, że to rodzinny medalion, który kiedyś ukradła jej pracownica. Po kradzieży była na tyle głupia, że wróciła, ale tego samego dnia spadła z urwiska. Bezczelna szantażystka, która swoją śmiercią zaćmiła całe święto. Estella dławi się gniewem i urazą, ale postanawia odebrać medalion. Dziewczyna planuje kradzież w dniu największej imprezy sezonu i dostaje wsparcie wiernych Horacego i Jaspera. Sama zamierza dodatkowo odwrócić uwagę baronowej, lecz przyznaje rację Jasperowi, że może zostać rozpoznana i obiecuje, że nie pojedzie. W wyznaczonym dniu na bal wchodzi Horacy przebrany za pracownika eksterminacji gryzoni. Towarzyszy mu Wink, który wygląda bardzo przekonująco ze szczurym ogonem. Podczas gdy Horacy udaje się do sejfu, a baronowa pije swoje zdrowie, do holu wchodzi wystawna dama w bieli i Buddy. Wszyscy odwracają się na brzęk rozbitych kieliszków i widzą cudowną przemianę. Biały strój na piękności zastępuje szokująca czerwień i już tylko jej fryzura pasuje do czarno-białego stylu balu. Zaintrygowana baronowa wzywa do siebie zuchwałą kobietę i odkrywa, że ma ona na sobie sukienkę z jej kolekcji, która ma 65 lat. Dziewczyna przedstawia się jako Cruella i odkrywa, że baronowa ma medalion na szyi.
Jasper, kelner, przychodzi na ratunek. Podaje danie ze szczurami i wywołuje zamieszanie. Cruella kradnie medalion i rzuca Buddy'emu. Baronowa wzywa swoje dalmatyńczyki na ratunek, używając eleganckiego, srebrnego gwizdka. Dziewczyna nagle uświadamia sobie, dlaczego psy rzuciły się na jej matkę. Baronowa je napuściła. Tymczasem jeden z dalmatyńczyków połyka medalion, a Cruella i jej przyjaciele uciekają kradzionym samochodem. Estella musi pogodzić się z tym, że śmierć jej matki to nie był wypadek i że ta historia ma prawdziwego zabójcę. Przechodzi przez klasyczne etapy żałoby, ale zanim dotrze do ostatniego, tkwi we własnym etapie – zemście. Zamierza pozbawić baronową wszystkiego – biznesu, statusu, wpływów. Od tego momentu Horacy i Jasper mają do czynienia wyłącznie z Cruellą, której chcą pomóc mimo jej szaleństwa. Przede wszystkim wykonują jej rozkaz i porywają trzy dalmatyńczyki baronowej. Koniec końców medalion jest w jednym z nich. Sama Cruella odwiedza dawną koleżankę ze szkoły, Anitę, która pracuje jako świecka felietonistka magazynu o modzie. Mówi jej, że chce otworzyć własny dom mody, a zadaniem Anity będzie opowiedzenie o niej wszystkim. Ponadto rekrutuje Artiego, który umie szyć i tworzy w swoim starym domu prawdziwe atelier. Podczas gdy baronowa przeżywa niespokojny wieczór, Estella jakby nigdy nic przychodzi do pracy. W atelier trwa burza mózgów nad wiosenną kolekcją, kulminacją sezonu. Nieoczekiwanie u królowej mody pojawia się nowy problem. Zamiast triumfu, każde jej pojawienie się zamienia w haniebną porażkę. Nawiasem mówiąc, skrupulatna dziennikarka Anita szczegółowo informuje o tym opinię publiczną. Chodzi o tę cholerną Cruellę. Jej wyzywające punkowe stroje stawiają śmiały krzyż na luksusowych wizerunkach baronowej, a urzekające występy coraz bardziej podważają autorytet wpływowej damy. W końcu baronowa znajduje wyjątkowy wizerunek swojej kolekcji, a dokładniej kradnie osobisty szkic Estelli. Żeby się jakoś udało uchronić od tego wyskoku Cruelli, baronowa spodziewa się, że jej prawnik Roger pozwie jej rywalkę o wandalizm lub chuligaństwo, ale przyznaje, że prawo nie jest po ich stronie. Ktoś jej podpowiada, żeby zadzwoniła do Sola. Roger został z tego powodu zwolniony. Wtedy madame pojawia się u Anity i jednoznacznie daje do zrozumienia, że pomoc Cruelli wyjdzie jej bokiem. Estella tymczasem kończy główną suknię kolekcji. W tym właśnie momencie Horacy jako kurier dostarcza brokat do ozdobienia dzieła. Kiedy dziewczyna kończy pracę, staje się jasne, że ten model zrobi furorę. Zadowolona baronowa zaprasza Estellę do restauracji, a tam nad kieliszkiem wyznaje, że tak naprawdę nie nienawidzi Cruelli. Jest bezczelna i błyskotliwa, ale miejsce jest albo dla Cruelli, albo dla niej. Lepiej, żeby było dla niej. W nocy Jasper i Horacy ostentacyjnie włamują się do studia. To jest ich zadanie. Baronowa musi się tylko dowiedzieć, że ktoś zapomniał o czymś w jej atelier. Rano Estella przychodzi do pracy i widzi, jak wszystkie nowe sukienki przenoszone są do sejfu. Baronowa jest pewna, że Cruella próbowała ją obrabować. Ale nie tylko baronowa ma problemy. Jasper i Horacy są już zmęczeni bezduszną Estellą Cruellą i coraz mniej chcą jej pomagać. Chociaż czy można być jej nieposłusznym? Dalmatyńczyki baronowej nie odważyłyby się położyć, gdyby Cruella nie dała zgody. Jak ona to robi? W dniu pokazu wiosennej kolekcji, kiedy prasa już zajmuje miejsca, okazuje się, że zamek w sejfie się zepsuł.
Jak wyjąć sukienki? Sejf w końcu otwiera się przy pomocy szlifierki. Ze środka wylatują tysiące ciem, które z powodzeniem wykluły się ze swoich kokonów w brokacie przyszytym przez Estellę. Wszystkie stroje w kolekcji są kompletnie zniszczone. Baronowa być może po raz pierwszy w życiu traci twarz i nie kryje emocji. Na zewnątrz publiczność szaleje przed sceną Cruelli, na której odbywa się jej własny pokaz mody. Diva lśni w luksusowym płaszczu szytym niczym ze skóry dalmatyńczyków. Czy to prawda, czy nie, dyskutują główne stacje informacyjne, ale jedno jest pewne, nastąpiła modowa rewolucja. Późnym wieczorem Cruella wraca do domu i uroczyście ogłasza od progu: królowa nie żyje, niech żyje królowa. Lecz kto podzieli jej radość? Horacy i Jasper są związani, a baronowa przejęła dowodzenie paradą. Jej plan jest prosty, Cruella spłonie w ogniu, a jej pomocnicy trafią do więzienia za morderstwo. Nie wcześniej powiedziane niż zrobione. Dom jest oblany benzyną, a związana Cruella zostaje spalona w ogniu. Wiadomość o jej śmierci trafia na pierwsze strony gazet. Nawiasem mówiąc, przedwczesne wieści, bo Cruella budzi się w przytulnym mieszkaniu. Obok niej stoi lokaj baronowej John, który wyciągnął ją z ognia. Mężczyzna daje dziewczynie upragniony medalion i wyjawia jego sekret. Ukryty jest w nim mały klucz. I otwiera trumnę, w której przechowywany jest akt urodzenia. Cruella czyta go i dowiaduje się, że jest córką baronowej. W przeciwieństwie do barona, jego żona nie była chętna do opieki nad dzieckiem i dała Johnowi rozkaz pozbycia się go. Jednak on uratował dziewczynie życie i oddał ją na wychowanie służącej o dobrym sercu. Baron zmarł krótko po śmierci dziecka, a jego prawdziwą spadkobierczynią nie jest baronowa, tylko jego własna córka. Zmartwychwstała Cruella ponownie udaje się do fontanny w Regent's Park. Tam przyznaje, że nigdy nie była tą wspaniałą Estellą, którą chciała zobaczyć Catherine. Ona jest Cruellą, odważną i pomysłową, kryminalistką i trochę szaloną. A baronowa w tym czasie otrzymuje rozczarowującą wiadomość. Ciało Cruelli nie zostało znalezione. Horacy i Jasper też są smutni. Siedząc za kratkami wspominają Estellę. Jednak ich przyjaciółka już tam jest. Zniszczenie komisariatu nie jest dla niej trudne i razem z Winkiem pomaga swoim przyjaciołom uciec. Dużo trudniej jest przekonać ich do pozostania i pomocy w zemście. Cruella jednak radzi sobie z tym, gdy mówi, że baronowa jest jej prawdziwą matką i nie zostawi jej w spokoju. A w wiejskiej posiadłości baronowej Hellman Hall przygotowywany jest wspaniały wieczór charytatywny. To tutaj Cruella planuje zemstę. Dzień wcześniej słyszy, jak Horacy podziwia jej skradziony samochód, Panther Devil lub Demon, jak czyta przez pomyłkę i zapisuje nazwisko na kartce. Baronowa jest w pełni przygotowana na przyjęcie gości. Strażnicy zamarli, czekając na pojawienie się Cruelli. Oto i ona. Znienawidzone czarno-białe włosy. Pomyłka szybko się wyjaśnia, to inna dama. Jednak po niej pojawia się jeszcze jedna i kolejna. Wszyscy goście jakby na pokaz pojawili się w czarno-białych perukach i ciemnych sukienkach, ku pamięci Cruelli. Sama Cruella oczywiście też tu jest i niepostrzeżenie kradnie gwizdek baronowej. Przebrana za Estellę dziewczyna stoi przy skale, na której zginęła jej matka i wzywa psy.
Baronowa wychodzi na zewnątrz i spotyka córkę. Żałuje, że wypuściła z rąk taki skarb i zamierza przyjąć córkę z powrotem do rodziny. Estella pozwala się przytulić, ale przebiegła baronowa spycha ją z klifu. Ku przerażeniu damy wszyscy goście zebrali się za nią, a ona zamiast bransoletek musi założyć kajdanki. Estella wiedziała, czego oczekiwać od matki i zleciała z klifu przygotowana, ze spadochronem. Znowu pojawia się na balu, ale pod postacią Cruelli, której nawiasem mówiąc Estella przepisała testament. Cruella później zakopuje Estellę i umieszcza medalion na trumnie. Teraz jest suwerenną gospodynią Hellman Hall, która odtąd nosi lakoniczną nazwę Hell Hall. Wierni Horacy Jasper, Artie i John wciąż tam są, podobnie jak Buddy, Winky i trójka Dalmatyńczyków. Modne rewolucje dopiero nadejdą. W finale Anita i były prawnik Roger odbierają Dalmatyńczyki od Cruelli, Paddy i Pongo, a Roger pisze legendarną piosenkę Cruella Demon. To tyle ode mnie. Dziękuję za obejrzenie. Nie zapominajcie o kciukach w górę i subskrypcji kanału. Czekam na Was w kolejnej odsłonie. Na razie.